Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Sylwia Socha. Dzisiaj chciałam porozmawiać o takim bardzo ważnym temacie, bo wiele osób z Was zastanawia się, e, zaczynając Biznes Forever, czy to jest dla niego i czy faktycznie uda mu się osiągnąć cel, uda mu się osiągnąć sukces, uda mu się przebyć tą taką początkową drogę i zostanie tutaj z nami na dłużej. I teraz chciałabym Ci odpowiedzieć na to pytanie i może tak zasugerować, czy faktycznie to jest dla Ciebie, czy może jednak nie. I teraz dla kogo ten taki początek jest taką wytyczną tego wszystkiego? Musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy używanie produktów firmy Forever jest dla Ciebie modą, jest dla Ciebie koniecznością, jest dla Ciebie potrzebą? Musisz się nad tym bardzo mocno zastanowić, bo jest bardzo dużo osób, które tak naprawdę zaczynają biznes i produkty Forever są dla nich tylko i wyłącznie modą. Wszyscy używają, to ja też. Wszyscy chcą się zdrowo odżywiać, to ja też. Ale tak naprawdę nie wiem, po co mi są te produkty. Nie do końca czuję te produkty, ale stały się modne, więc jak najbardziej mogę je polecić, bo chcę na nich zarobić pieniądze. I jeżeli tak będziesz podchodziła, podchodził do tego biznesu, do polecania tych produktów, no to niestety po czasie ta Twoja moda minie i na przykład może się okazać, że w tym momencie już aloes nie jest modny, tylko jest modne coś innego. To jest naprawdę biznes, który budujemy na lata, jest to biznes dziedziczny. Więc jeżeli myślisz poważnie o tym biznesie, to te produkty nie mogą być tylko modą, nie mogą być podpatrzone od kogoś, bo ktoś inny używa tych produktów, więc ja też będę ich używał. Oczywiście produkty można tak używać na samym początku, ale jeżeli mówimy tutaj o biznesie, który chcemy budować i chcemy kreować, to te produkty muszą być dla nas taką potrzebą codziennego użytku i my musimy wiedzieć, dlaczego my używamy tych produktów, jak one na nas działają. I musimy docenić wartość tego produktu i to jest najważniejsze, bo jeżeli te produkty są w tym momencie dla Ciebie tylko modą albo przejściem do zarobienia pieniędzy, to też ten biznes na dłuższą metę nie ma sensu i to po prostu nie wyjdzie. Pozdrawiam serdecznie.